Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i nie przyjechałem tu z Białorusi. Tak samo jak moi rodzice, dziadkowie i pradziadkowie. Moi przodkowie żyli na Białostocczyźnie od zawsze. Mam również stąd polskie korzenie i jestem z nich tak samo dumny. Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i nie zamierzam wypalać na Białoruś. Chociaż życzę jej obywatelom, aby jak najszybciej Łukaszenka pojechał do Hagi, a wielu moich przyjaciół bezpiecznie mogło pojechać do swoich rodzin w Białorusi. Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i Polska jest moją ojczyzną, a język polski jest moim językiem ojczystym, jak i język białoruski. Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i nie rozumiem rosyjskiego z automatu. Skąd w ogóle ten pomysł, że wszyscy Białorusini znają rosyjski? Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i znam język białoruski i chcę, żeby moje dzieci go znały, chociaż ja sam nauczyłem się go dopiero w dorosłym życiu. Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i cyrylica napawa mnie grozą, łacinka białoruska rządzi. Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i nie chcę przyłączyć jej do Białorusi. Tak samo jak nie chcę oddawać Grodna czy Wilna Polsce. Trzeba szanować istniejące granice państwowe. Tak, jestem Białorusinem z Białostocczyzny i nie chcę nikomu tłumaczyć się z tego, kim jestem. Czuję się u siebie, na własnej ziemi. Rozwijam swój język i kulturę z szacunkiem do innych narodów i kultur. I wam życzę tego samego. Pakul, czyli białoruskie na razie.